Witam kochani Was dnia kolejnego, w kolejnym vlogu. Jak widzieliście, byłam nad Morzem Północnym. Zawiózł nas Krzysiek, a teraz jesteśmy w, w tym miasteczku, w którym mieliśmy hotel, ale nie doszliśmy do tego miejsca, ale dziś już jesteśmy, nadrabiamy zaległości. Zobaczcie, tu już są rowery za mną. A tu? Fajnie, co? O tej górze muszę Wam opowiedzieć. Jak ja usłyszałam tą historię, to stwierdziłam, że muszę i Wam ją przekazać. Ta góra jest naprawdę bardzo stroma i raz do roku jest organizowany taki festyn tutaj i można się zgłosić do konkursu, aby z tej góry zbiegać. I tak naprawdę wygrywają ci, którzy utrzymają się na nogach, bo powierzcie mi, to jest stromo. Ja nie wiem, czy to kamera odda. Jeżeli się wejdzie na szczyt tej górki, to tam jest taka ścieżka zdrowia i można dojść i właśnie popatrzeć na morze. Ale nad morzem strasznie mocno wiało, dlatego ja tam do Was nie mówiłam. Odzywam się dopiero teraz. Dzisiaj są Zielone Świątki i tutaj w Holandii praktycznie nikt nie pracuje. Jest jako dzień wolny, święto. Także to tylko mała wstawka, mała ciekawostka i jedziemy dalej. No zobacz, tak wygląda to miasteczko. Może Krzysiek nam powie, jak się nazywa.
To miasteczko nazywa się Schorol.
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 Bo ja nie chcę żadnej wtopy zrobić. Tutaj szczególnie. Widzicie, wszędzie rowery, dużo sportowców, dużo osób tutaj przyjeżdża, tak jak właśnie przed chwilą Krzysiek powiedział, na spacery, żeby tą ścieżką zdrowia tam na górze sobie połazić czy pobiegać. Zobaczcie, kogo tu mamy, mojego pierdzioszka. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak się patrzy. Jak słodko śpi. Ale niestety już czas na nas. Musimy jechać. Jak chrapie. Wjeżdżamy do Amsterdamu.
No to jesteśmy, kochani, już zaparkowaliśmy, chociaż tu, żeby zaparkować samochód, to naprawdę trzeba się trochę najeździć. O, właśnie chłopcy prawie zostali potrąceni przez rowery. Jeżdżą tu rowerzyści troszkę bezczelnie. Nie chcę być niegrzeczna, ale mnie też prawie przejechali. Ten gościu ewidentnie ma dość życia. Teraz szukamy knajpy, żeby coś zjeść. Od razu wam mówię, że sorry, ale ja nie za bardzo dobrze znam Holandię. Jestem tutaj drugi raz. Jestem drugi raz w Amsterdamie i nie mam za bardzo co wam opowiadać. Także to, czego się dowiem, to może wam powiem, ale tak naprawdę może liczę na was. Jeżeli ktoś z was ogląda i jest właśnie stąd, to może opisać parę fajnych informacji, na przykład to, co ja wam pokażę, to, co zobaczycie w tym filmie. Także ogromna prośba właśnie do was. A tymczasem, no ja będę wam tylko pokazywać, jak coś będzie ładne albo brzydkie, po prostu interesujące. Więc życzę miłego zwiedzania razem ze mną, <laughs> z takim laikiem.
Baby, come get close to me. When you're near, it makes me weak, I know. 'Cause you break my borders down. Feel the rush of the energy, intoxicated feelings coming over me, and so I really need you, need you.
Rowery są wszędzie. Widzicie? Wszędzie. Zobaczcie, jakie napoje energetyczne. Lizaki, ciasteczka. Jak super, jaki duży wybór. Herbatki ziołowe. No naprawdę, w tym miejscu herbatka ziołowa nabrała dla mnie zupełnie innego znaczenia. Gdzie po lewej Muzeum Marihuany i Haszu. Hmm? Znajduję się teraz na Plac Dam, czyli to jest takie główne miejsce, gdzie wszyscy turyści chyba powinni przyjść. Posiedzieć, iść do knajpek, napić się kawki. I tu jest chyba takie główne miejsce spotkań, tak w centrum. Pamiętacie, jak wam mówiłam w pięćdziesięciu faktach o mnie, że po prostu brzydzę się gołębi? Więc one tutaj sobie są, a ja pójdę tędy, wiecie? Całe szczęście, że ten plac jest naprawdę bardzo duży i mieści tyle ludzi, bo naprawdę są tu miliony.
Freedom, just let it go. Free and release all the pain that you're feeling. Tip your head back, throw your hands to the ceiling. Freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Deep down inside your heart beats racing, there's Time, no time worth wasting. Freedom.
Jesteśmy w środku i widzicie, to jest kolejny kościół, który został poświęcony na takie muzeum. Pod wystawy i tak dalej. W Amsterdamie akurat w tym roku jest organizowane to World Press Photo dwa tysiące siedemnaście, ale przez to, że nie mamy czasu, to musimy ominąć ten punkt wycieczki. Idziemy zwiedzać dalej. <laughs> Tak naprawdę idziemy zobaczyć, jak wygląda shopping center. Już widzę, że ta galeria jest podobna trochę do Harrodsa, tylko oczywiście mniejsza i mniej luksusowe sklepy tutaj są. Ale ładnie, zobaczcie ten żyrandol. Architektonicznie naprawdę pięknie. Ciekawe to jest, to jest taki sklepik, w którym można kupić e, czystego takiego białego słonika, takiego jak tutaj są, i sobie go pomalować tak, jak sobie chcemy, widzicie. I kosztuje to piętnaście euro. Tam dziewczyny i para malują. Fajne, fajny pomysł na randkę. Albo przyjście z dziećmi również. Tak mi się wydaje. Pokażę wam słoniki, jakie ktoś tam pomalował. Ciekawe, ciekawe. Wiecie co, obeszliśmy całą tą galerię i tak naprawdę na ten potencjał, co ma ten budynek, to galeria bardzo słaba. Naprawdę. Szkoda. Przeszliśmy tym pięknym korytarzem. Zobaczcie do takiego fajniejszego mi- miejsca. Też jest oczywiście mnóstwo ludzi. <laughs> Ale tu jest bardzo ładnie. Tak naprawdę jeszcze y, mijam cały czas coffee shopy, w których można kupić marihuanę i inne takie specyfiki, ale ja myślę, że to akurat już wszyscy z Was wiedzą, więc nie ma po prostu o czym gadać i, i jakoś się nad tym tematem rozwodzić. I oprócz tego, jak idzie się ulicą, to cały czas pachnie, śmierdzi właśnie marihuaną. Ludzie sobie palą, idąc, po prostu spacerując. No ale akurat tak tutaj to jest. Trzeba się z tym pogodzić, zaakceptować. Teraz idziemy do jednej z czerwonych ulic tutaj. Idziemy zobaczyć, jak to się wszystko odbywa w dzień. Jak byłam tu trzy lata temu, pierwszy raz, to chodziliśmy wieczorem oczywiście i e, byłam w dwóch muzeach. Właśnie chyba byłam w tym e, marihuany i haszu. Tak jak wam dzisiaj pokazałam i byłam na jednym przedstawieniu. To było ostro. Także tylko dla dorosłych polecam. O, na przykład tutaj zobaczcie, jaka ładna wystawa. Chyba będę musiała w tym filmiku wcisnąć, że to jest tylko filmik dla osób powyżej osiemnastego roku życia. Pierwszy raz będę musiała coś takiego zrobić, a jest taka opcja, żeby zaznaczyć na YouTubie. Także zobaczymy. To akurat mi się podoba, że w Amsterdamie jest mnóstwo takich kanałów. Ludzie sobie wynajmują łódki, pływają. To jest bardzo popularne w Holandii, tak jak to mówiła chyba Ania wam w poprzednim vlogu podczas tego festynu, festiwalu serów, o, bo zgubiłam słowo. Jeszcze co warto powiedzieć, to jest to, że okej, zioło ziołem, seks seksem, ale architekturę tak naprawdę Amsterdam ma przepiękną. Naprawdę jestem pod dużym wrażeniem. Zobaczcie. To są takie obrazki. Jezu, znowu bym mnie przejechał. Widzicie, co się dzieje? To jest jakiś koszmar. W każdym bądź razie jest pięknie. Uwaga. Wchodzimy na jedną z czerwonych ulic tutaj. Tak to wygląda. Nie będę przekręcać kamery, bo nie wolno tych pań nagrywać. A one są, siedzą w tych oknach tutaj. To też jest dziwne, ale interesujące, widzicie? Amsterdam też z tego słynie. O, właśnie tutaj po prawej też siedzą, ale nie patrzę. Także sorry, jak chcecie to zobaczyć na własne oczy, to zapraszam was tutaj. Chyba jest jakiś remont czy coś w tym budynku i tak to wygląda, że tutaj są te okna i w środku siedzą panie, bo te kurtyny są odsłonięte. Oczywiście jest zakaz fotografowania i nagrywania. Tak tylko e, dla tych zainteresowanych mówię, że jakby co, to właśnie tak to wygląda. <laughs> Właśnie się dowiedziałam ciekawostki, że jak się świeci nad oknami na czerwono, to znaczy, że one tam siedzą, a jak się nie świeciło, to znaczy, że ich nie ma. Zobaczcie, tam znowu też się świeci taka latarnia i na górze te ledy na czerwono. Czyli wiadomo, że one tam są. A obok, zobaczcie, tak pięknie. Niesamowite. Tutaj jaka wąska uliczka. Zobaczcie, to jest ta bardzo wąska uliczka, to jest jej, jej końcówka i zobaczcie, tutaj nawet na ścianie mówią o tym, żeby zdjęć nie robić. Bless you! <laughs> A zobaczcie, jaka fajna łódeczka ta akurat jest z barem. No tak to można płynąć turystycznie. A tu są kosmetyki. Chyba również z, o, mydło z marihuaną. Wiecie co, czego to ludzie nie wymyślą. Zatrzymaliśmy się na chwilę na kawkę. Powiem wam, że jest przepyszna. Piję oczywiście ice vanilla latte, moje ulubione. A knajpa nazywa się Kafeteria, nazywa się Coffee Company. Jakby ktoś tutaj miał zamiar gdzieś napić się dobrej kawy, a nie iść do coffee shopu. Zobaczcie, jaką pan ma koszulkę.
Prawie jak w domu. Cześć ponownie, jestem już na lotnisku w Amsterdamie. Będę powoli wracać do domu. Eee, ciekawa jestem, jak wyjdzie ten vlog, bo nagrywałam go jak snapy, dlatego że tak naprawdę do końca nie wiedziałam o Amsterdamie nic. Oprócz takich oczywistych rzeczy, o których wspominałam Wam w filmie. Powiem Wam szczerze, podsumowując moją wycieczkę, to jestem pod wrażeniem małych miejscowości i małych miast w Holandii. Natomiast sam Amsterdam to nie do końca są moje klimaty. Raz na jakiś czas warto by było to zobaczyć, przede wszystkim patrząc na architekturę, bo to prawda, no tu jest pięknie. Natomiast ludzie, te rowery, ten tłok, ten taki harmider na ulicach, to nie do końca to, czego ja oczekuję, jak odwiedzam dane państwo, dane miasto. Także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i że zobaczymy się w kolejnym moim vlogu czy filmiku. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Buźka! Pa! A, jeszcze pewnie się zastanawiacie, dlaczego tak stoję. To jest niby drzewo, ale to nie. Jestem na lotnisku, widzicie? <laughs> I muzyka, i te ptaszki świerkają z głośników. Stwierdziłam, że to będzie eleganckie miejsce do tego, aby się z wami pożegnać w tej ciszy i spokoju. Pa!